Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj będzie coś, czego bardzo dawno nie było i będzie to taki kilkudniowy test, kilkudniowy czy kilkunastogodzinny. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale w każdym razie na koncie znajduje się 185 tysięcy monet, 270 końców. Otwieramy brązowe paczki, no i sprawdzamy, ile siana będzie tam jutro na przykład o godzinie którejś tam. Oczywiście to powiem kiedy dokładnie, żeby ten materiał nie trwał oczywiście za długo i żeby to było wszystko fajnie miarodajne. Na samym początku te wszystkie karty będę sobie wysyłał na listę i później sprawdzę cenę, żeby po prostu nie zajmować sobie głowy sprawdzaniem cen i wszystko tutaj ładnie wytłumaczyć, dlaczego to teraz robimy, bo jeżeli na tym kanale już było z 20 materiałów o brązowych paczkach, nie no, aż tyle nie było, było może z 7 albo 8 maksymalnie. No ale teraz jest bardzo dużo SBC ligowych, jak jakaś liga, nie portugalska, liga meksykańska, jakaś liga saudyjska, jest też SBC z Premier League, bo wiadomo, że brązy z Premier League też są. No a teraz wyszły ważne mecze dzisiaj. Jest czwartek, godzina 19:11, kiedy zaczynam to nagrywać. No a z reguły, gdy są ważne mecze, to te karty z brązowych paczek najlepiej schodzą. No i ten materiał będzie polegał na tym, że sprawdzimy, ile końców zarobi się przez jakiś czas na otwieraniu tylko brązowych paczek. Będę co godzinę wchodził, jak nie będę spał, albo jak będę w domu, po prostu będę co godzinę wchodził na to konto, pokazywał wam, co się sprzedało, za ile się sprzedało. O, w ogóle w poprzedniej paczce strój Zagłębia Lubin trafiliśmy i tu jest kolejny strój, inny Zagłębia Lubin, także ciekawie. Ale wracając, będę pokazywał, ile zostało zarobione. No mnie to ciekawi, ile siana na tym zarobię, bo dawno tego nie robiłem i no muszę wam szczerze powiedzieć, że nie poświęcałem się tak temu otwieraniu brązowych paczek, bo no jak otwierałem na tym pobocznym koncie, gdzie mieliśmy konto tylko do brązowych paczek, to może ze 3 razy dziennie tam zaglądałem, a tutaj będę zaglądał kilkanaście razy dziennie, no i nie wiem tak naprawdę przez ile czasu, nie? Może do jutra, do około 20, 21 zobaczymy, bo no nie chcę, żeby ten materiał trwał jakoś pół godziny z otwierania samych paczek, bo to trochę nie będzie miało sensu. O, tutaj karta z ligę nawet się trafiła, mogę pokazać. Proszę bardzo, sama taka karta jedna już zwraca nam tą paczkę, takich kart będzie zapewne więcej. No i tutaj też, lol, kondoma trafiliśmy, <laughs> to zabawne. No nie będę tutaj pokazywał każdej karty, w sensie jeżeli trafię jakąś perełkę, to nie będę jej pokazywał i pokazywał wam, że tyle jest na rynku warta, no bo to już na kanale pokazywałem z pierdyliard razy, że takie karty się w tych paczkach trafiają, więc po prostu będę pokazywał listy sprzedanych kart, ile kart się sprzedało w daną godzinę, no i ile siana uda się ostatecznie zarobić. Także po tym delikatnie przydługawym wstępie zapraszam wszystkich do tego materiału. Jeżeli wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapencję do góry, zostawcie suba, bo filmy na tym kanale są codziennie i warto tego suba zostawiać. Sprawdzajcie linkacze w opisie Discord, Instagram, a jeżeli chcecie dołączyć do tajnej, prywatnej grupy handlowej, to takowy link się też w opisie znajduje. Zwiększyłem miejsca o 25 wczoraj, znaczy wczoraj, dzisiaj rano, bo jest czwartek, jak to zaczynam nagrywać, ten film pewnie wleci w sobotę, więc zwiększyłem miejsca w czwartek, ale oglądacie to w sobotę. Jeżeli chcecie dołączyć, to sprawdzajcie opis. No i my widzimy się, jak już te karty wszystkie, jak już otworzę paczek na tyle, żeby zapełnić sobie całą listę i jak te wszystkie karty wystawię. Dobra widzowie, wystawiłem wszystkie karty, które miałem na liście i już się sprzedało ich 29. Także no dopiero co wszystko wystawiłem i już dużo tych kart się sprzedało. Pokażę wam, za ile schodziły. Niektóre po 2000, 2400, bo są to karty na przykład z Premier League, a jest wyzwanie o Premier League. Tutaj jakiś chłop z Szwecji, nie wiem, dlaczego tyle chodzi. No ale sprzedają się te karty bardzo szybko. No i głównie dużo tych kart się sprzedaje na przykład przez to po takich cenach, że mamy Eredivisie, a na Eredivisie jeszcze mamy swapy. Są wyzwania ligowe, na przykład tu Serie A, jest Ligę, jest La Liga, jest Liga Turecka. No dużo tego jest, naprawdę bardzo dużo. No i te karty po naprawdę super cenach się sprzedają. No mimo, że menedżerowie z Francji już są nic nie warci, to i tak myślę, że opłaca się to robić. No i mamy kolejne karty sprzedane, już 32 karty się sprzedały, jest godzina 13, sorry, 19:34, więc w czwartek, więc no co, no idę dalej paki otwierać, bo oddaję. Minęła prawie godzina, widzowie, czwartek godzina 20:28 i 56 kart się sprzedało. 26 jest jeszcze wystawionych, bo no otwierałem po prostu paczki kolejne, jak te kilkanaście kart wcześniej się sprzedało. No i tak się prezentują sprzedane karty, no niektóre wiadomo z tych lig, które są w ligowych SBC, niektóre po prostu schodzą, bo schodzą. No i już mamy profit, tak naprawdę szybciutki profit, menedżerowie niestety już nie są w cenie, ale to nas nie interesuje. No i ja to usuwam, odświeżam to, co się nie sprzedało i no nie ma tutaj za dużo kart tak naprawdę, jest ich tylko kilkanaście, więc to sobie odświeżymy i ja jadę otwierać kolejne paczki i znowu za godzinę się widzimy. Kolejny update, widzowie, godzina 22:10 w czwartek i 40 kart kolejnych mamy sprzedanych. Na koncie 210 tysięcy, zaczynaliśmy ze 180 z kawałkiem. No i jeszcze trochę kart zostało, także no to, co się nie sprzedało, no to relistujemy. No i idziemy po kolejne paczki, w sensie otwieramy kolejne paczki i wystawimy kolejne karty. Jeżeli te karty po 200 coinsów się no nie sprzedadzą przez no, kilka wystawień, no to walę je po prostu na Quixel i tyle w temacie. Także idę otwierać dalej i widzimy się za niedługo. Czwartek, godzina 23:33 widzowie i sprzedało się tylko 25 kart, no tylko albo aż, zależy jak kto patrzy. Dla mnie to jest tylko trochę kart takich, wiecie, nic nie wartych, jakby no po 200 coinsów, trochę kart takich wartych więcej, z jakichś lepszych lig, czy z lig pod SBC i tak dalej, i tak dalej. No i to oczywiście usuwamy, to wystawiamy jeszcze raz na godzinę, no i te karty, które się nie sprzedadzą, no to po prostu squickselluję, no i idę otwierać kolejne paczki.
Jest już piątek, godzina 1:24 i trochę zmęczony jestem, więc zaraz idę spać. Jeszcze tu pokażę, że 24 karty się sprzedały. Tutaj przejadę na szybkości pokazać. No nic tutaj, no nie ma szału po prostu. Te co nie poszły, te karty co nie poszły, to walę po prostu na Quicksell, bo nie chce mi się tego trzymać. No i jazda z kolejnymi paczuszkami i zobaczycie je, w sensie za chwilę wy je zobaczycie, a ja dopiero jutro to wam pokażę, bo zmęczony jestem i spać zaraz zawijam, także jest piątek, godzina 13:33, przed chwilą wstałem, 40 kart się nam sprzedało. No i fajnie, to usuwam, oczywiście, tylko na szybko przejadę wam, żeby pokazać. No, pokazane, to usuwam, to wystawiam jeszcze raz. No i wiecie, będę tak odświeżał sobie po prostu ze 3 razy, nie? Bo wczoraj squickselowałem te karty, które mi się nie sprzedały przez tam 3 czy 4 wystawienia, bo nie chcę mi się po prostu tego trzymać. Wiadomo, że jeżeli bym wystawiał te karty parę razy, czyli no wystawiałbym je po prostu w kółko, no to do jutra by mi się pewnie większość z nich sprzedała, ale mi się nie chce czekać na to. No i jeżeli chłop mi nie schodzi przez parę godzin, przypuśćmy, czyli przez parę wystawień, to go quickselluję, żeby zrobić miejsce dla innych chłopów. Siema, piątek, godzina 14:44, 224 tysiące już na koncie się odłożyło, jest to chyba ósme wystawienie, będzie ósme, albo dziewiąte, już dokładnie nie pamiętam. Prawie 40 kart znowu się sprzedało, także no przejadę wam to w sumie, pokażę, żeby nie było. No i to kasujemy, te karty, które się sprzedały, wiadomo, cyk, tago, to wystawiamy. Wystawię w sumie teraz i jeszcze raz wystawię, jak się nie będą sprzedawały, to walę na Quicksella wszystko i wystawiamy od nowa. Piątek 16:30, znowu wbijamy na konto, tylko 19 kart się sprzedało. No i głównie zostały tu już karty po 200 coinsów, więc ja to wszystko będę quicksellował, to co tu zostanie i kolejną stówę wystawiamy, no bo po co ma to leżeć, jak można obrócić więcej, nie? W sensie obrócić więcej, no wystawić więcej kart, nie? No bo im więcej brązowych paczek otworzymy, tym większa szansa na jakąś kartę wartą więcej niż 200 monet. Te karty oczywiście by się sprzedały z czasem, tam do jutra czy do pojutrze by tam dużo tych kart poszło, ale no tutaj nie czekamy, nie chce nam się czekać, quicksellujemy to i jedziemy dalej. Godzina 17:50 w piątek, no nie wiem, każde takie moje wejście na to konto kolejne zaczynam od podania godziny, nie wiem dlaczego, ale już trudno. No i 232 tysiące na koncie, 51 kart sprzedanych, jeszcze niektóre są wystawione, tu na szybkości przejadę, żeby pokazać, wiadomo. No nie będziemy się nad tym zatrzymywać, nad każdą pojedynczą kartą, bo no to nie ma sensu, już to chyba trzeci raz w tym materiale mówię, żeby to nie trwało pół godziny, nie? Więc to usuwam, to wystawiam jeszcze raz, to co się nie sprzedało, no a to też wystawię, jak się skończą te licytacje, bo tam parę kart jeszcze zostało, no na 3 minuty na przykład, nie? Więc idę otwierać dalej, a to niech się sprzedaje.
Piątek, godzina 20:57 właśnie wybiła i 36 kart się nam sprzedało. No i co, no pokazuję wam po prostu, ile jest siana i cały ten proces. Jeszcze myślę, że ze 3-4 razy max se, wiecie, odświeżę te karty po prostu, to usunę, to odświeżę. No i już nie będę quicksellował tego, bo mi się nie chce po prostu, nie? Także no 3 razy odświeżę i otworzę kolejne paczki i podsumujemy sobie to wszystko. Godzina 30 po północy, już jest sobota. Sprzedało się 31 kart, więc tutaj znowu odświeżam i pokazuję. Myślę, że jeszcze dwa wystawienia zrobimy i nie będę tego quicksellował już, tego co tu jest, bo no nie chce mi się szczerze mówiąc już tego robić. Więc jeszcze zaglądniemy sobie tu po pierwszej i jutro zrobimy podsumowanie tego wszystkiego. Siema, sobota, godzina 3:12. Dopiero teraz wlazłem, bo robiłem swapy na głównym i grałem FUT Champions, więc no trochę mi to zajęło i dopiero teraz wlazłem. No sprzedało się 21 kart, na koncie tyle siana, ile widać. No i ostatnie wystawienie, ostatni raz to wystawiam, idę ostatni raz otworzyć paczki i no jutro zrobimy sobie podsumowanie. Widzowie, godzina równo 16, sobota i to będzie końcówka tego materiału. Ostatnie wystawienie to było, 16 kart się sprzedało, no i można wszystko to sobie podsumować. Zaczynaliśmy mając 185 tysięcy monet, jest 247 na koncie, jeszcze trochę kart na liście. Jakbym te karty, co się nie sprzedały, odświeżył jakieś 2-3 razy, to pewnie jeszcze ze 20 by się ich sprzedało, więc no powiedzmy, że tak ogólnie 250 tysięcy z tego, nawet jakby to squicksellować gdzieś by było. I daje to łącznie 65 tysięcy profitu, 14 razy otwierałem paczki, 14 razy wystawiłem karty i łącznie razem z otwieraniem paczek to wszystko, co widzicie na materiale, zajęło mi może 45 do 50 minut. W 50 minut zarobić 65 tysięcy bez żadnego wysiłku, wchodząc i otwierając tylko paczki. No mogłem zarobić więcej przez ten czas, no i zaglądać tam jeszcze częściej, z tym, że no akurat miałem dość mało czasu i musiałem parę rzeczy zrobić. No i nie było zaglądane na to konto tak często, jak chciałem, no ale 14 razy właśnie tutaj wchodziłem, wystawiałem, otwierałem paczki dalej, no i odłożyło się 65 tysięcy profitu. Czy to dużo, czy to mało? No myślę, że to jest dosyć dużo, patrząc na to, że tylko wchodzimy, otwieramy paczki, wystawiamy karty. 65 koła tylko za wykonanie kilkunastu takich operacji, wejścia na konto, otworzenia paczek, wystawienia kart i odświeżenia tych, co się nie sprzedały. No i ewentualnie quicksellowania tych, co się nie sprzedają przez 3-4 wystawienia, no bo tutaj no możemy to quicksellować, jeżeli się nie sprzedaje przez tam parę wystawień, no bo po co mamy mieć miejsce na liście zapchane, jak z tych brązowych paczek Leci naprawdę dużo kart typu Eredivisie, zaraz tutaj wejdę w SBC i wam pokażę, bo tutaj naprawdę bardzo dużo kart leci, które są warte więcej niż Quixel, a nawet warte więcej niż 1000 czy 1500 monet, bo mamy teraz swapy, no i potrzeba karty z Eredivisie, karty z Eredivisie też z tych paczek lecą, potrzeba karty ligowe z Ligę, też z Eredivisie, z MLS-u, z Bundesligi, z Premier League, z Ligi Meksykańskiej, z Ligi Saudyjskiej, Serie A, Championship, Libertadores, Sudamericana, Super League, Ligi Chińskiej. No i może te karty z Ligi Chińskiej po 200 monet kosztują. Może te karty z Pro League też często kosztują po 200 monet, ale karty z Ligi Tureckiej, z Ligi Saudyjskiej, z Sudamericana, z Libertadores, z Championship, z Ligi Meksykańskiej potrafią minimalnie te 350-400 kosztować, z MLS-u też, a w większości przypadków jest to przynajmniej 700-800 monet, z Bundesligi po półtorej koła, z Premier League po 2,5, po 3000. No dużo tych kart leci, no i jeżeli nie macie pomysłu na handel i nie chce, albo nie chce wam się handlować, albo nie macie budżetu, no to tutaj łatwy sposób na podreperowanie budżetu pokazany prosto ode mnie. Wiem, że dużo już tych brązowych paczek było na kanale, ale nie było tych paczek długo, no i wyszły w międzyczasie SBC ligowe, więc postanowiłem zrobić taki materiał, żeby wam pokazać, czy to się opłaca, jak się opłaca i ile idzie zarobić. No 14 wystawień, 60 ponad tysięcy. Myślę, że dobry wynik, a w tym materiale to by było na tyle, widzowie. Oczywiście, jeżeli się podobało, to zachęcam jeszcze raz do zostawienia łapy, zostawienia suba. No i trzymajcie się i do jutra.